Cześć, siemanero! Siedzę w busie, ale to nie jest mój mały van life. Dzisiaj zajmę się sprawami technicznymi, a mianowicie tym tu, co jest. O tym oto zbiorniczkiem. Dzisiaj to chciałbym zlikwidować. No i jeszcze bym chciał przenieść. Jak wiecie, ja mam sterowanie, tam pokażę. O, tutaj mam sterowanie podgrzewacza. A de facto dlatego, że tutaj, jak wiecie, miałem swoje łóżeczko i nad głową mogłem sobie regulować w nocy w razie potrzeby. Jak wiecie teraz, natomiast sypiam tu, kładąc sobie to, tamtą stronę, tudzież spałem też tutaj, nie? No ale jak już mówiłem, ja co chwila zmieniam koncepcję. Ciągle mi coś nie pasuje, muszę zrobić tak, żeby było mi wygodnie. Więc to kładę tam i będę spał sobie tutaj. No i tego tutaj już nie będzie. Więc sterowanie planowałem może przenieść gdzieś tu. Tu mi po prostu będzie wygodniej, nie? Sterować sobie tym oto piecem. To, że wywalam dzisiaj to, to jest jedna sprawa. A druga sprawa jest taka, że przenoszę pompkę, która jest pod spodem, tutaj zaraz pod tym piecem. Chcę ją zainstalować pod maską, podłączając się do wężyka paliwowego, który idzie do filtra, żeby już tego też zbiornika nie było. No i pompa ma być tam, bo troszeczkę hałasuje i w nocy te pukanie mi trochę przeszkadzało, więc chodźmy teraz pod maskę, pokażę Wam mój plan. Pieseł idzie. Mój towarzysz już mi towarzyszy cały czas. I plan jest taki, jak widzicie, tutaj jest filtr paliwa, grucha do pompowania. Paliwko idzie sobie tym wężykiem do góry, do filtra. I ja planuję wpiąć się tutaj. Tutaj zainstalujemy jakiś trójnik i dalej już pójdzie pompa, filtry, zaworek. A gdzie ją zamocować, to nie wiem. Na razie idziemy zrobić cały taki komponent, który tutaj wsadzę. O. Mam taką, taką koncepcję, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Tylko najpierw Wam pokażę, jak zamierzam wytłumić pompkę. No mam tutaj takie, takie sobie wymyśliłem. To jest standardowe takie mocowanie. Jest taka guma, która w zamyśle ma redukować hałas. Niestety po zamocowaniu tego do konstrukcji samochodu, samochód strasznie głośny jest. Mówię tam oczywiście do konstrukcji bezpośrednio pod spodem, co było, bo już praktykowałem to. Zamocuję to dodatkowo na takim tłumiku drgań, to jest, to jest taki tłumik drgań do agregatów prądotwórczych. Damy sobie to po prostu w ten oto sposób. To oczywiście skręcę wszystko i też zamocuję to z przodu, ale myślę, żeby zamocować to do jakiegoś plastiku. Może nie będzie wpadać w jakiś rezonans. Zobaczymy.
Jeżeli nie, w zanadrzu mam co innego, ale jeżeli to nie wypali, to wam pokażę, co mam innego. No i to będzie tak gdzieś do plastiku. No myślę, że może te puknięcia będą cichsze albo bardzo mało wyczuwalne w kabinie. Teraz musimy zrobić taki monolit przyłączeniowy. Tutaj jak widzicie mam szereg wężyków już takich paliwowych do webasta. Tak będę nazywał ogrzewanie. Te chińskie webasto będzie po prostu szybciej i łatwiej. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Kurde, no nie kop mi tu! Już! Uciekaj stąd! Więc taki wężyk sobie podłączymy bezpośrednio, już będzie fachowa, fachowa robota, że tak powiem. No i teraz musimy zrobić taki monolit, nie? Tu wam pokażę tak na stole. Trójnik. Tutaj mamy filtr paliwa. Tutaj jest do zbiornika. I teraz musimy zrobić taki ciąg. Zaworek, żeby nam się paliwo nie cofało. I króciec już na ten, króciec na ten cienki wężyk tutaj już. Oczywiście tutaj jeszcze musi być pomiędzy filtr paliwa, ale filterek chyba jest tam przy samym dole, więc tam go zostawię na samym dole, już przy, przy piecu, przy webasto, po prostu pod spodem, pod podłogą i tam sobie będzie siedział, tam się wypniemy. No chyba że zmienię koncepcję i tutaj coś, coś wepnę, więc muszę zrobić takie o, takie coś, więc zabieram się za skręcanie. Żebym tego nie będę pokazywał, no podłączenie wężyków, skręcenie, pokażę Wam gotowy taki moduł, który będę instalował. O, jest zrobione. Tak to właśnie teraz ma wyglądać. Tutaj do filtra paliwa. Tu się wepniemy do zbiornika, a tu już wyjście do webasto. Więc idziemy teraz zobaczyć, jak to sprytnie można tam zamontować. No i cały ten element muszę po prostu wpiąć tu. Muszę tak, o, tak muszę się wpiąć, nie? Tutaj jest do gruchy, do filtra. Musimy się wpiąć dokładnie o ten sposób. Czyli muszę wyciachać tą rurkę, tu się wpiąć i tu już będę miał dojście. A że tutaj jest mało miejsca, żeby kręcić i robić, pokażę Wam już założone. No i dobra, mam to. Tak to ostatecznie wygląda. Zobaczcie, tu mam zaślepione na razie. Wpięty jestem ładnym trójniczkiem. Paliwko już jest. No nic, teraz pozostało unieść furę i przeprowadzić ten przewód paliwowy jakoś tak w miarę sensownie, żeby to wyglądało. Więc no, nie będę już tam pokazywał Wam, jak przepycham ten wężyk, tylko pokażę Wam już wersję finalną. Oczywiście pokażę Wam też, jak tam to wyglądało pod spodem po staremu, a jak będzie później po nowemu. Widzicie, tak to wygląda. Pompka webasto jest tu na chwilę obecną. Tutaj idzie wężyk taki chiński, oryginalny, paliwowy, tam do webasta, który będę musiał wygrzebać. Tam jest moja osłona termiczna z pie- od pieców. Taki silikon do pieców jest, zobaczcie, jak wytrzyma elegancko. I od razu można zrobić przegląd, nie? Jak to wygląda? No, wygląda wszystko spoko. Układ wydechowy, nic nie jest przyfajczone. No i teraz możemy się, musiałem się stąd wypiąć i bezpośrednio muszę się wpiąć tam. Także to wszystko pościągam, założę nowe i Wam pokażę, jak to będzie wyglądać, bo tutaj z kamerą to nie nada. Finito. Znaczy, że finito pierwszego etapu. Zrobiłem to tak jak na razie, zobaczcie tutaj, o, pompeczka, o shit. Pompeczka jest tutaj. Na razie tutaj nic nie dotykam, że lekko, ale to wszystko jeszcze przesunę. Tu mam nadatek kabla z tego względu, że będę testował pompkę w tym miejscu. No i muszę Wam powiedzieć, że już efekty są zadowalające. Zaraz Wam tam pokażę niżej, jak zrobiłem. Ale tutaj o, dzisiaj jest tak zrobione. Jak mówiłem, zaworek, filterek jednak założyłem tutaj. Wszystko działa, tylko nie sądziłem, że tu nie ma zaworku zwrotnego. I po prostu układ mi się zapowietrza, bo wyciąga paliwko i stąd, i stąd. I tu się pojawiają bańki. One działa normalnie, da się odpalić, ale po pompce słychać, jak ona na pusto chodzi, chodzi głośniej, jak na pełno to ciszej. Będę musiał w tym odcinku zastosować taki sam zawór jak tutaj, tylko na wąż ósemkę i problem będzie załatwiony. To już praktycznie wszystko jest spięte, no brakuje mi tego elementu, ale ogrzewanie chodzi. To jest taki detal, który zrobię przy okazji, znaczy przy okazji, niedługo. Muszę kupić tylko ten zaworek. Wężyk idzie tu, tu. Starałem się go przymocować względnie tak, żeby, wiecie, nigdzie się nie obcierał. Wszędzie tutaj na przykład jest luz, to sobie wisi. I te niebieskie kabelki to też jest do sterowania pompką. Tu wszędzie idzie, tu idzie, o, u góry. Tu przymocowany jest w tych grodziach trytytkami, jak widzicie, tam też, żeby nie miał żadnego ruchu. No i tutaj sobie idzie, widzicie? Tu, tu. No i pfu, sypie się. I tutaj już sobie wchodzi do pompki. Oczywiście to wszystko zaślepię. Stare ustrojstwo, jak widzicie, zlikwidowałem już. E, tu jest wężyk paliwowy, powiecie, o, blisko tego rury wydechowej może się zajarać. Skoro, słuchajcie, tutaj jest gumowy korek praktycznie na dwa palce od grodzi, od rury spalinowej i nic się tutaj nie dzieje, to to, gdzie jest oddalone jakieś dziesięć centymetrów, spokojnie, nic się nie stanie. No, tak to wygląda. Jak widzicie, zbiornika na paliwo już tutaj nie ma. Muszę wszystko tego ogarnąć. Chciałem przełożyć jeszcze sterowanie, wyświetlacz tutaj, no ale już dzisiaj już mi się nie chce, słuchajcie, niby tylko poprowadzi wężyk do pompki, zamocowanie pompki i kabelka. pięć godzin, słuchajcie, robię. <laughs> Wiecie, jak to jest. Tu trzeba dorobić, tam przerobić, coś dorobić, no i tak jest. Oczywiście przełożę ten ekran tutaj gdzieś, te sterowanie, ale już nie dzisiaj. No i od razu zrobię też serwis sobie tego webasta, tam otworzę go, przedmuchamy, zobaczymy. Wiem, że chodzi już, bo odpalałem właśnie to i to już ono chodzi. Pompka chodzi dużo ciszej, ale poczekajmy na efekt końcowy, jak założę ten, jak mówiłem, zaworek zwrotny, przełożę monitorek, zrobimy serwis i wtedy Wam pokażę. Oczywiście wszystko będzie w tym odcinku. Tylko że ja już dzisiaj nie będę robił. My widzimy się za sekundę, a ja zabieram się do roboty już z samego rana jutro. Hello, mamy kolejny dzień i dzisiaj zabieram się za przenoszenie O tamtego sterownika webasto. Tak myślę, że chyba założę go w tym miejscu i będzie ok. Ale to zobaczymy. Ja go wydobędę i zobaczymy, czy będzie w tym miejscu pasował. Myślę, że tak. Potem zajmiemy się skróconą obsługą webasta. Weźmiemy, wysunę te siedzenia do tyłu i zajrzymy tam do środka. Zobaczymy, czy dużo jest kurzu, czy nie. I wszystko wydmuchamy. Ściągnąłem już sterownik. Kabelek, jak widzicie, już jest też podciągnięty i się okazuje, że nie będę musiał go przedłużać, bo to sobie zamocuję. Wiecie, gdzie planuję? Myślałem tak, tu. Ale tu często zapala się światło, można to uszkodzić przez przypadek. Tu by było chyba najlepsze rozwiązanie, ale musiałbym przedłużać już przewody. A jakbym sobie to tutaj zamocował, albo nawet jeszcze wyżej, to bym przykleił na taśmę dwustronną. Tutaj mogę sobie zastosować, przyczepić, bo oczywiście to, no to rzecz jasna jest osobno, nie? O, i to sobie mogę przyczepić na taśmę, nieinwazyjnie, zawsze można ściągnąć, taśmę wyczyścić i tak chyba zrobię. To będzie najlepsze rozwiązanie. Dobra, a to sobie przeciągnę, kabelek sobie przeciągnę tu pod spodem i wyjdzie mi tym otworem. Słuchajcie, mam do Was pytanie. W trafiku. Tu jest taka kostka. Co to jest? Może ktoś wie. To jest z tyłu, w tym boczku tylnym. Jak widzicie, tu przy tych klatkach dodatkowe jakieś złącze. Hmm. Może ktoś wie, to niech pisze w komentarzu. Jednak muszę przedłużyć kabelki. Ta Wiktoria jest moim operatorem teraz. Mam strasznie cienką cynę. No i mam to. Tak wygląda przedłużony kabelek. Panie, pełna profeska. A dlaczego przedłużałeś, Marcin? Skoro mówię, że przykleisz ci starczą. Zmieniłem koncepcję. Zaraz zobaczycie jaką, jak już wszystko zmontuję. A tu wam takiego tipa pokażę. Już co prawda wyciągnąłem. Jak przeciągnąć kabelek przez jakieś ciężko dostępne miejsce, gdzie nie możemy ręki włożyć. To jak widzicie, ja sobie wsuwam akurat taką rurkę, mam termokurczliwą. Wsadziłem sobie przez otworek. Wyszło mi tamtędy. O tutaj. Przykleiłem to po prostu taśmą i przeciągnąłem przez otwór. Tak sobie wyciągamy, odklejamy to i mamy kabelki na wierzchu. I luks! Patrzcie, tak sobie wymyśliłem. Przejaśnię zrobimy. Tak sobie wymyśliłem, żeby tutaj była zamocowana. Totalnie bezinwazyjnie, słuchajcie, musiałem tylko, jak widzieliście, przedłużyć przewody. Puściłem sobie tutaj, nawet to, to się tak rozgięło, że mi ta wtyczka, która tam widzieliście, taka trójkątna, którą przedłużałem, wchodzi idealnie przez kratkę. Może nie wygląda to zbyt kozacko i fajnie, Ale jest bezinwazyjne, w razie czego można to wszystko zdemontować. Nawet to przykleiłem na taśmę dwustronną. Mam takie zaślepki, kiedyś kupiłem sobie, no, eleganckie, pasują tutaj, super sobie umocowane. Umocowałem to teraz, jest elegancko. No i przedłużyłem ten kabelek tutaj, bo w razie czego ten monitor pada, bo to wiecie, to jest chińszczyzna, lubi padać, chociaż już jeden sezon mi wytrzymało i wszystko było ok. I w razie czego monitorek sobie wymienię, bez najmniejszego problemu na inny w razie czego. I słuchajcie, teraz wychodzi, teraz posłuchajcie, czy słyszycie pompkę? Prawie w ogóle jej nie słychać. Cel został osiągnięty. Słuchajcie, ja to wyłączę, bo...
Będzie za gorąco.
Nie, dobra, wczoraj robiłem testy. Yy, takie testy już stricto, czy to wszystko działa i działa, tylko jak już mówiłem, muszę zamontować zaworek yy, zwrotny, który już zresztą wczoraj zakupiłem. Mamy dzisiaj niedzielę, no na wtorek będzie, więc we wtorek instalację zrobię tak, jak ma być. No i myślę, że w tym miejscu bardzo fajnie to będzie funkcjonowało, zwłaszcza jak tu będę spał. No ale oczywiście o to wszystko Wam pokażę. Jak już pojadę na jakiś van life, już niedługo zresztą będziemy jechać sobie tutaj, nie? Z tym oto tutaj jednym osobnikiem, jeszcze drugim. Pojedziemy sobie w trójkę. Teraz plan mamy taki, że pojedziemy sobie gdzieś w okolicy morza. Póki jeszcze jest tak fajnie ciepło w ciągu dnia.
Na kino.
Ta, i pójdziemy do kina. No, jeszcze nie były w kinie, takie czasy, że nie trzeba do kina chodzić. W każdym razie będziemy sobie jechać niedługo na weekend, taki van life dwudniowy, także będzie spoko. Dobra, bierzemy się za konserwację webasta, znaczy konserwację.
A kiedy?
Przegląd, zobaczymy, jak się mocno zakurzył przez jeden sezon używania. Teraz dobierzmy się do webasto. Zobaczymy, jak mocno się zakurzyło i wszystko wydmuchamy, zapierdzielając cały samochód kurzem. <laughs> Jak pamiętacie, mam to zamocowane na konfirmatach i ta płytka aluminiowa się sprawdziła, bo dzieciaki tutaj nogami walą i nie ma problemu, nic się nie dzieje. Chciałem dać na konfirmaty, Marcin. No dałem dlatego, że obudowa jest z płyty M D F. A konfirmaty najlepiej trzymają się właśnie w drewnie. Ok. Otwieramy wieko. Teraz ściągamy płytę i mamy dostęp do naszego malutkiego webasto. Teraz, żeby się dostać do, żeby ściągnąć obudowę, to trzeba rozkręcić tutaj tę, tą kratkę. Jak nakrętka, widzicie, o, wykręcić. Nakrętka wykręcona. Teraz odchylamy do tyłu. O, trzeba do tyłu trochę cofnąć, trochę siły. I już mamy całe bebechy na wierzchu. E, słuchajcie, tutaj nie mam co robić. Naprawdę. Zobaczcie. Cały element nawiewny. To wszystko jest, kurde, jak nowe. A używane było jeden sezon. Więc jak, jak widzicie, tutaj naprawdę no nie ma, nie ma za bardzo co czyścić. No ale jak już mam na wierzchu, to przedmucham prewencyjnie. Zobaczcie, jaki tu fajny dostęp do wszystkiego jest. Tutaj jest całe sterowanie.
Tutaj mamy świecę, tutaj mamy czujnik i te wszystkie elementy zastępcze oczywiście mam, w razie jakby nawaliło mi, będąc gdzieś tam powiedzmy na wyjeździe. Elektroniki nie mam, ale to sobie właśnie teraz w tym rzucie sobie kupię płytkę elektroniki, dodatkowy monitorek i będę miał <laughs> praktycznie drugie webasto w częściach będzie się działo. Dobra, przeczyszczę, przedmucham to. Patrzcie, prawie w ogóle syf nie leci. Luks. I więcej tu nic nie trzeba robić. Wszystko jest w pełni sprawne, czyste. Dobra, składam to teraz. To jest praktycznie już koniec odcinka, ale jeszcze na samo zakończenie pokażę Wam tą, jak wymieniłem ten zaworek, ale to za chwilę. Znaczy dla Was będzie za chwilę, ja muszę poczekać parę dni. No i wtedy zakończymy sobie odcinek. Dobra, teraz to składam. Mam, zdobyłem, będę montował. Tu w tym miejscu. Ale powiem, że na starcie musiałem go już go naprawić, bo teraz działa, aż nie działa. Musiałem go rozkręcić. Tak złożyli pajace, że gumka tam w środku była taka podwinięta. Musiałem to wszystko ponaprawiać. Masakra. Zakładam. No i już siedzi sobie tutaj elegancko. Siedzę sobie w środku, słuchajcie, odpaliłem. Oczywiście układ cały odpowietrzony. Kurde, czekajcie, tak będzie lepiej widać. A, nie bardzo. W każdym bądź razie no chodzi. Nastawiłem sobie teraz na minimum. O, niech sobie tak chodzi. No, pompeczka sobie tu tak cyka. Możecie powiedzieć, że głośno. No głośno tu kamera zbiera. I teraz tak. Chodzi to już, webasto mi chodzi godzinkę czasu. Zobaczcie. No na filterku ciągle jest paliwko. No tu u góry jest bańka powietrza, ale ona uwięziła się po prostu. I ona będzie, zaraz spróbuję ją w ogóle wygonić. Ale ciągle jest kropka, więc chodzi przez godzinę, więc zeżarło przynajmniej ze sto pięćdziesiąt mililitrów paliwa. A tu ciągle jest paliwko, znaczy, że ciągnie dobrze. Tylko pytanie, czy zaworek działa, czy nie ściąga z gruchy, nie? Tutaj. No, zobaczymy. I teraz zrobię test. Test właściwy. Niech on sobie pochodzi teraz tak za trzy godzinki. Zobaczyć, czy nic się nie stanie, czy nie zgaśnie, czy układ się nie zapowietrzy. No nie powinien teoretycznie. Teraz powinien odciąć zawór zwrotny przed filtrem. Nie powinien pozwolić na wyciągnięcie paliwa z filtra i z układu. I powinien ciągnąć bezpośrednio ze zbiornika. I tak samo zawór zwrotny yy, do układu webasto powinien odciąć podczas jazdy samochodem, żeby nie wyssało z rurki. Tak to powinno wyglądać. No i dobra, zobaczymy. Mamy siedemnastą trzydzieści, niech sobie pochodzi do siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, no do dwudziestej trzydzieści niech sobie pochodzi. Jak będzie chodzić, to znaczy, że będzie chodzić. I posłuchajcie, czy wy słyszycie w ogóle coś?
Wiecie, co słychać? Słychać, ale jest, jest to odgłos, jakbyście byli, jakbyście słyszeli gdzieś tak w oddali bardzo daleki taki pomruk, yy, może nie pomruk, ale pogłos spadającej kropli wody gdzieś, tak, gdzieś tam spada na ziemię. Ale tak wiecie, tak no, w porównaniu do tego, co było, to jest niebo a ziemia. Teraz będę, teraz to sobie przetestuję <clears throat> i jeżeli będzie mi się dobrze spało, a jeszcze nadmienię, że bardziej słyszę ten wentylator tutaj. O, nie widzicie go, ale słychać, nie? Niż tą pompkę tam, także najlepszy test oczywiście będzie w terenie, ale to już niedługo, niedługo będzie się robić najlepsza pora na vanlife'owe życie, czyli zima. Jest sukces. Udało się, zniknęło mi to ustrojstwo stąd, jest pełen sukces, także widzimy się już na testach takich, wiecie, teory, na takich testach praktycznych na vanlife'ie w zimę. W tym odcinku to wszystko. Dzięki, że byliście. Cześć. I nie dało mi to spokoju, musiałem to przerobić. Przeniosłem to stąd. Tu. Sorry, kręcę telefonem. Teraz będzie profesjonalnie. Jednak jak to było troszeczkę za duży kąt, to zaczęło to źle działać. Musi być w kącie zero do trzydziestu. No, a tutaj jest jakieś dziesięć, niecałe może. No i cichutko chodzi, słuchajcie. Tu się wydaje, że głośno, ale gwarantuję, że w środku nic nie będzie słychać. Dobra, składam to wszystko i będzie luks. A jeszcze tutaj filterek jest tu u góry. Cały czas zapełniony. Także wszystko działa prawidłowo. To taki mały update dzień później. No elegancko. Tam jest o. Widać ją. Mała. Ty mała znów zarosła atrapami samochodu. No, tu naleśnik leży. Mój pomocnik. I powiem tak. Pompkę trzeba jednak mocować prawidłowo, czyli pod takim mniej więcej kątem, jak mówiłem, do dziesięciu stopni, nawet nie, teraz się trochę obniżyła nawet. Od zera do trzydziestu wtedy chodzi cichutko. Ciszej niż wtedy. No i nie ma tej tendencji do zaciągania powietrza tutaj, o, w filterku. Czyli coś musiało być na rzeczy. Także radzę zakładać ją w takim właśnie oto położeniu.